Pięknie leży. To pana nie? Tak? Piękna. Nawet pan pasuje. Mogę?
Co? Nie?
No.
Razem z tym?
Razem z tym, bo pan idealnie do tego pasuje.
Nie, nie, ale nie, nie wolno.
Nie, dobrze. No to jak pan nie...
Bo jeżdżę po tych... Yy...
Okej, pięknie. Nawet pan pasuje z tą brodą, taki fran... po francusku wyszło. <laughs> Fajnie, fajnie.
Pan jest reporterem jakimś?
Yy, znaczy mam kanał na, na YouTube, yy, prowadzę swój kanał i swoim kolegom z Muzeum Papierosów i P R L. Tam mamy dużego Fiata i Rometa, bo mamy motocykle i, i, i samochody klasyczne z P R L-u.
Mhm. E, nagród zdobył. Tutaj, tutaj też pierwsze miejsce zdobył.
Tak? Okej, fajnie, fajnie, fajnie. Który to rok?
osiem jeden.
osiem jeden. To młodszy ode mnie.
<laughs>
<laughs> No, ładnie wygląda. To wszystko na zawieszeniu hydraulicznym, rozumiem.
Tak, no opuściłem go.
No, no. Pięknie, pięknie. Pan jest...
A jeżdżę po Polsce, nie ma ich wcale, w ogóle nie.
Tak? Nie ma, nie, nie, pierwszy raz widzę taki.
Nie ma, bo to jest wszystko z blachami,
Na zlocie, no. No, wszystko oryginalne.
oryginalne, nierdzewka, wszystko.
Nic nie robione. Tak? No.
No, to jest wszystko.
To z, z grama rdzy nie ma, nie?
Są, ale w plastykach, panie.
Okej, okej.
W plastykach. Już te młodsze roczniki osiem dwa, osiem trzy, osiem cztery, pięć.
To już plastiki. Tak, okej.
Plastiki, wszystko. Tych nie ma w ogóle.
Pan jest, pan jest stąd w ogóle?
A kupców z Dąbrowy jestem.
Tutaj gdzieś? Aha, czyli blisko tutaj, no. No, piękny, pięknie, ładnie wygląda.
Panie,
Piękna ta szyba taka wklęsła trochę, nie?
no, ja mam zapasową tam.
No. Tak?
Mam dużo części.
Pięknie to wygląda. Naprawdę super, super auto, Citroen. Czyli to jest model C X Pallas.
Tak.
Pallas to znaczy jakaś taka wersja ekskluzywna, czy...
Tak.
Okej. No widać wyposażenie. M- mogę sobie zajrzeć do środka?
No tak.
Wow, ty lepiej niż w Mercedesie te drzwi się otwierają. No mówię poważnie. Patrzcie, jaka ekskluzywna wersja. Pięknie to wygląda. Kosmiczne auto dosłownie. Także jeśli pan e, ogląda YouTube, kojarzy pan ten portal, to jest taki kanał Motoklasyczny się napisa-, na, nazywa, pisane razem.
Tak, tam czasu. No.
Jak pan sobie wpisze Motoklasyczny, to tam będzie na pewno ten filmik i wiele innych, gdzie są motocykle klasyczne, bo ja się zajmuję klasycznymi motocyklami od lat, od wielu lat. Można powiedzieć śmiało, że od czterdziestu. No. Po prostu lubię motocykle. <laughs>
Panie, jak zdawałem, to opłaciłem <laughs> i na motocykl.
Każdy swoje, nie? Aha.
I kurwa, o kurczę, to był chyba siedemdziesiąty czwarty czy piąty.
A kiedy to było? Który rok? Aha, okej.
Do dzisiaj przepadły te pieniądze.
Okej, to, to jeszcze mnie na świecie nie było.
O kurwa.
<laughs>
A tego, panie, w Niemczech szukałem go, kurczę, tydzień czasu.
No, fajnie. No. O.
Bo widziałem na tych obrazkach, wie pan, on mi się tak podobał, mówię, no kurwa, muszę znaleźć.
Muszę go mieć.
I ten, we Friedrichshafen nad jeziorem Bodeńskim kupiłem.
Okej. A, okej, wiem gdzie, kojarzę mniej więcej, no.
No. I to w niedzielę jeszcze, w niedzielę.
Fajnie.
Panie, tu jest kurwa ponad milion przejechany.
Milion kilometrów?
Tak, te auta mają tyle. Silnik dwa i pół, diesel.
Mm. Mhm.
Dużo się z takimi spotkałem, co ojcowie mieli.
Mhm.
Po prostu mówi, tata przejechał ponad milion. Tata przejechał milion.
Mm.
Każdy się bał tej hydrauliki, kurczę.
No to nie ma się czego bać.
No, nie, to jest tak proste, jak nie wiem.
Fajnie. Dobra, lecę dalej. Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Niech pan nie ściąga. Wszystkiego dobrego życzę.